Witam Was bardzo serdecznie, jestem pan Ziółeczko, a to jest pierwszy odcinek z gry 18 Wheels of Steel Across America. No więc zaczynamy. Nazwa gracza niech będzie Ziółeczko. Siedziba główna niech będzie na przykład Miami. Barwy firmy niech będą zielone. I zaczynamy. A i od razu mówię, że przepraszam za moją jazdę, ale no nie bardzo lubię jeździć na klawiaturze. Włączę sobie mapkę i co? I gdzie powinniśmy skręcić? Nie, w prawo. No to mamy zielone. I znowu w prawo trzeba będzie skręcić. No nareszcie. Dobra, nie będę czekał, aż mi się zmieni aż mi się zmienią światła. Po prostu pojadę. O, i tu będziemy skręcali. Rupiecie, ropa naftowa. Myślę, że weźmiemy ropę naftową.
I to do Los Angeles mam zawieźć. No to całkiem spora trasa. Ale jak za 10 tysięcy to skręcamy tutaj w lewo. Tak. Byle tylko wyjechać z miasta, bo poza miastem jest tak jakby autostrada i lepiej się jeździ niż w mieście. Nie ma świateł, to po pierwsze. Wyprzedzimy sobie tego facecika w samochodzie. Na stację nie będziemy zjeżdżać, bo jeszcze mamy dużo paliwa, chociaż w tej grze szybko się kończy. Więc nie wiem. Może na następnej stacji przy Houston tam zatankujemy. Ale to już myślę, że będzie w drugim parcie. Przepraszam, że nic nie mówię w niektórych momentach, ale się skupiam na drodze. Więc trudno mi jest mówić i się skupić, jak mam jechać.
Teraz chyba będziemy musieli, nie wiem, o fuck. Spowodowałem wypadek. Ale to nic. Nie wiem, chyba tu musimy skręcić. Chyba. Ejku, znowu mandat. Znaczy w sumie pierwszym to jest mandat. Dobra, jedziemy, ale nie wiem, czy dobrze. O matko, chyba trochę zlamiłem. Musimy się wycofać. Nie w to miejsce, co chciałem. Jechałem. No i zgubiłem naczepę. No kurde. Kurde, nie mogę. Wiecie co, chyba wrócimy do Miami i weźmiemy następny towar, bo to już tam naczepa mi się nie przyczepi do... Tak, to wracamy do Miami i bierzemy następny towar. Ja przepraszam, że teraz to zlamiłem, ale byłem pewien, że tam trzeba skręcić. Tak. I myślę, że wrócimy do Miami, weźmiemy następny towar i zakończę odcinek. Bo już nagrywam prawie 9 minut, więc jeszcze bym tutaj zlamił i nie wjechał w tą uliczkę.
Wiecie co, sobie teraz myślę, że tu zakończymy ten odcinek. Ja pojadę do Miami i wezmę ładunek i no, w następnym odcinku będziemy jechali dalej. A więc do zobaczenia i cześć.